Niemal miesiąc po drugiej turze wyborów prezydenckich. Nieustanne forsowanie przez polityków Koalicji Obywatelskiej narracji o fałszerstwach nawet po tak długim czasie ma swoje daleko idące konsekwencje. Nie wszyscy są odporni na sztuczne podgrzewanie emocji. Jeden z internautów przedstawiający się jako Marek Gaweł nawołuje do likwidacji prezydenta elekta Karola Nawrockiego.
Nieistotne. Istotną rzeczą jest nakaz likwidacji Batyra, pod nieistotnym pretekstem. Ważne, by wyrwać z jaskini Kaclera i resztę bandy i w pewnym ciągu zdarzeń zlikwidować fizycznie pizdzielnię, po czym rozpatrzymy formę uhonorowania zmarłych.
Nie jest to odosobniony przypadek. Z reakcją spotkały się również te słowa rzecznika rządu.
Dopóki nie zostaną udowodnione nieprawidłowości, które są oczywiście sprawdzane, nie ma żadnych podstaw do tego, żeby kwestionować wyniki wyborów.
Tak? To rzuć ręcznik na ring, co? Alfons Gangus, oszust i kibol bez względu na formę nie może objąć tego stołka. Jeżeli nic innego nie zadziała, trzeba zastrzelić. Tak się zastanawiam, te kilka lat w polityce aż tak was spierdoliło, by nie wiedzieć i nie rozumieć?
To groźby karalne, dlatego współpracownicy prezydenta elekta wszystkie takie przypadki zgłaszają odpowiednim służbom.
Że jest to typowe nawoływanie do popełnienia przestępstwa. Jest określone w artykule dwieście pięćdziesiątym piątym Kodeksu Karnego i w wypadku, kiedy nawoływanie dotyczy właśnie zbrodni, czyli tych najcięższych przestępstw, to kara grozi za to pozbawienie wolności do lat nawet trzech.
Internauci przypominają policji sprawę pani Izabeli, która w sieci umieściła komentarz pod adresem Jerzego Owsiaka. Wtedy funkcjonariusze zadziałali w mgnieniu oka.
Starsza kobieta, która napisała do Owsiaka "Giń człowieku", była w waszych rękach po zaledwie dwóch dniach. Ile zajmie państwu reakcja na dotarcie do człowieka, który nawołuje do zastrzelenia prezydenta elekta?
Na coś takiego może liczyć Jerzy Owsiak czy aborcjonistka z Oleśnicy. Na to, że ich krytyków będą zatrzymywać o szóstej rano. W tym przypadku, w przypadku gróźb śmierci skierowanych do polityków konserwatywnych nie ma żadnej reakcji ze strony Adama Bodnara.
Zamiast interwencji policji posada w spółce Skarbu Państwa? Niewykluczone, co obecna władza już udowodniła. Właśnie tak było w przypadku osób kierujących największym hejterskim profilem w polskim internecie o nazwie Sok z Buraka.
Po przejęciu władzy trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przez rząd Tuska posady w państwowych przedsiębiorstwach i intratne państwowe kontrakty zaczęły otrzymywać osoby związane z sokiem z buraka. Na przykład Bartosz Kopania, znany jako internetowy hejter Pablo Morales, którego wpisy były kolportowane przez sok z buraka. Został on zatrudniony w totalizatorze sportowym.
W Platformie Obywatelskiej dzisiaj im większym hejterem jesteś, im większy ściek wylewasz do internetu, tak jak Roman Giertych, tym jesteś bardziej potrzebny tej partii. Można się spodziewać, że ta osoba, która w tej chwili grozi pozbawieniem życia e, Karolowi Nawrockiemu, prezydentowi elektowi, zaraz odnajdzie się w jakiejś spółce, a może już jest to człowiek pracujący w jakimś urzędzie z nadania Platformy Obywatelskiej.
Adresatem podobnych komentarzy jest nie tylko Karol Nawrocki. Zarówno w trakcie kampanii prezydenckiej, jak i po wyborach hejt wylał się też na jego żonę i siedmioletnią córkę.
To jest pewna przemyślana kampania nienawiści, która ma na celu wzbudzenie takiego, rozbudzenie, rozpoczęcie takiego przemysłu pogardy. Nie tylko wobec Karola Nawrockiego, ale wobec całej jego rodziny. No dla mnie to jest absolutnie nieakceptowalne.
Bo szacunek należy się każdemu, niezależnie od strony sporu politycznego. Wojciech Heron, Republika.